Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam bardzo fajne ćwiczenie przy użyciu kettlebell, które pomoże Wam skuteczniej zrzucać z siebie rywala. Jeżeli jesteście zawodnikami brazylijskiego jiu-jitsu, zapraszam, lecimy. Ćwiczenie nazywa się, jeżeli dobrze pamiętam, Rolling Press Kettlebell. No i polega na tym, że w pozycji leżącej wyciskamy sobie jednego kettlebell, tylko w momencie, gdy go wyciskamy, to jeszcze staramy się jakby przetoczyć na bok, tak? Czyli ruch jest bardzo podobny do tego ruchu sweepa, tak? Czyli jeżeli wykonujecie sweepa, przerzucacie z siebie rywala, no to jest to taki ruch, który pozwoli Wam wykonywać ten ruch z większą siłą lub też z większym tempem, tak? Czyli zawsze te tempo jest trochę istotne, tak? Czyli bardzo często musicie jakby wyczuć sobie ten moment, gdy rywal jest, można powiedzieć, w chwili rozluźnienia, no i waszym zadaniem jest jakby wykonać ten ruch, można powiedzieć, w tempo. I oczywiście możecie wykonywać to ćwiczenie na dwa sposoby. Możecie wykonywać w ten sposób, że użyć sobie większego ciężaru i wtedy będziecie budowali większą siłę. Możecie również wykonywać ten ruch dość dynamicznie i wtedy będziecie budowali bardziej dynamikę i eksplozywność. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okaże się dla Was ciekawy i przydatny. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Hej! Jeżeli jeszcze jest, jeszcze raz. Ćwiczenie nazywa się jeszcze raz. No i dobra, pokazuję ćwiczenie. Teraz bla, bla, bla. Dobra.
Artur powiedział, o ku, że za lekko. Zresztą koszulkę masz jakąś.
Chujowo? Zawinęłam się?